Witam moje kochane byczki. Jak zwykle przepraszam, że tak długo musieliście czekać, ale no niestety mam całą etatową pracę i niestety dzień ma tylko 12 godzin, doba 24. Ale kochani moi, zawsze całe serce wkładam w te czytania. I już bez przedłużania, z ogromnymi podziękowaniami, że jeszcze tu jesteście, robię dla Was czytanie dla moich kochanych byczków. Miłość. O, wow. Słuchajcie, no nie jest to łatwa energia, nie powiem. Nie jest to łatwa energia, ale bardzo piękna energia. Ktoś tutaj musiał, że tak powiem, być tą osobą, która jest dojrzalsza, która musiała się zachować mądrzej, tak? Czyli niektórzy z Was mieli do czynienia z beznadziejnym zachowaniem, po prostu nazwijmy najprościej to tak. Już patrzymy, co się dzieje. Ale kochani moi, tu mamy piękne rzeczy. Tu mamy piękne rzeczy. No i zobaczmy, co tu się wydarzyło, no. No i kochani, nieważne co się wydarzyło, w ogóle się nie przejmujcie, bo idzie do Was coś nowego. Idzie do Was, no bo ja już wiem, co to jest. Kurde, wiecie co? Ja już wiem, co tu się wydarzyło. <laughs> Już Wam mówię.
O. Ktoś, kto się zachował jak palant lub palantka, jeżeli jest taki wyraz. <laughs> Wybaczcie mi. Możliwe, że powróci, żeby z chęcią przeprosin, tak? I teraz tak, ten ktoś może powrócić. Oczywiście, tak, wiecie, delikatnie będzie badał grunt. Czy może, czy, no bo schrzanił, schrzaniła, tak? No i nie wie jeszcze, czy może tutaj na coś liczyć, czy nie i w jakim jesteście, że tak powiem, nastroju i jak jesteście nastawieni. W każdym bądź razie tutaj widać, że ktoś zrobił jakiś progres, jeśli chodzi o właśnie swoje beznadziejne zachowanie. I tym razem chce być prawdziwy, chce być autentyczny, chce się obnażyć po prostu, chce coś wyznać. Jest tu progres jakiś. Jest jakby ponowiona oferta. Często dla mnie as buław jest taką odnowioną ofertą od tej samej osoby, że coś powstaje z gliszczy, że tak powiem. Oczywiście niektórzy nie będą chcieli tej osoby z powrotem, ale to czytanie jest dla tych, którzy chcą. Powiedzmy sobie tak. Dlatego, że jak jesteście z kimś już, macie pozałatwiane sprawy, nie chcecie kogoś, to nie chcecie nawet oglądać czytania na ten temat, prawda? No właśnie. A oglądacie je, więc chcecie tą osobę. Słuchajcie, ktoś tu was podgląda, no, ktoś was podgląda, ktoś w sensie takim, nie wiem, na social media patrzy, śledzi, tak? Jest ciekawy, po prostu ciekawy, co u was się dzieje. Dobra, to jest jedna sprawa. I słuchajcie, no, ktoś tutaj przeszedł transformację. Mamy motylka, mamy motyla, mamy piękną energię. I oczywiście ta transformacja też dotyczy tego, że jeżeli to wy byliście zagubieni, bo pozwoliliście sobie na wkroczenie w wasze życie jakiegoś właśnie osobnika lub osobniczkę, która Której pozwoliliście na zbyt wiele, tak? Która zachowywała się nie w porządku, a wy powiedzmy, że do pewnego stopnia pozwoliliście tej osobie. Może mogliście powiedzieć wcześniej dość i tak dalej, a nie powiedzieliście. To jakby to też wymagało od Was jakiejś tam przemiany wewnętrznej, żeby odgrzebać też trochę prawdziwego, prawdziwą ja, autentycznego ja. Po to, żeby właśnie postępować w zgodzie ze swoim sercem, tak? Czyli nie pozwalać ludziom się krzywdzić, nie pozwalać ludziom wykorzystywać nas, tylko dlatego, że mamy dobre serce. I jeżeli tak się stało, to gratuluję, bo to jest bardzo piękna przemiana. Ta przemiana właśnie może dotyczyć Was samych, a możliwe, że to Wy okazaliście się, na przykład zrobiliście coś beznadziejnego wobec kogoś. Też tak może być. Energię można przemieniać. I czuliście się z tym źle i chcieliście to naprawić, tak? Chcecie to naprawić. Też tak może być. Pamiętajcie, że energie mogą iść w dwie strony. W każdym bądź razie przemiana ta dotyczy kogoś, kto wcześniej był, powiedzmy sobie, nie do końca szczery, jeśli chodzi o to, co czuje, tak? Czyli kamuflował swoje prawdziwe uczucia. Kierował się pobudkami, które nie są najwyższego lotu, powiedzmy sobie tak. Oczywiście w to możecie podłożyć cokolwiek tam się działo w waszym życiu. Każdego historia będzie trochę inna. I słuchajcie, ta przemiana dotyczy albo właśnie waszej osoby, która chce być tym razem autentyczna, która jakby weszła w środek tych swoich uczuć i posiedziała tam trochę, postanowiła je poznać, tak? Posiedzieć w nich, zauważyć je. I może sobie zdała sprawę, że właśnie, że jest zakochana w was, a wcześniej udawała, że nic nie czuje, tak? A z czego to mogło wynikać? Z tego, że ta osoba sama ze sobą nie była autentyczna, tak? Nie była, sama jakby sobie nie okazywała miłości. Stąd też często tacy ludzie się zachowują właśnie beznadziejnie wobec innych osób, ponieważ sami siebie nie kochają, ponieważ sami do siebie nie mają na przykład szacunku, dlatego nie mają do innych, tak?
Oczywiście to są, tutaj to można się zagłębiać godzinami w te psychologiczne historie. Każdego jest inna, pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, ale mamy przebudzenie, mamy transformację, która jest piękną transformacją, bo jest transformacją z kogoś, kto zachowuje się jak świnka, tak, w cudzysłowie, a teraz chce być szczery, tak? Szczera. I mamy tutaj piękne wyznanie miłości. I słuchajcie, to czytanie można zinterpretować tak, że przez to, że wy też przechodzicie transformację, tak, albo osoba wam droga, powiedzmy sobie, która was tam skrzywdziła, przechodzi transformację i powraca, to jest jeden scenariusz, a drugi jest taki, że to wy też na podstawie doświadczenia z kimś, kto był wobec was nie fair, wy też zweryfikowaliście, skąd to się bierze, tak, że jakby ta osoba też naświetliła, wiecie, ludzie to są nasze lustra, przeglądamy się w nich. To, co nas najbardziej denerwuje w kimś, może tak naprawdę chcieć nam pokazać jakiś problem, który my mamy sami ze sobą lub coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. I jeżeli spojrzymy na innych ludzi jak na nasze lustra, wtedy dużo rzeczy się zmienia, ponieważ zaczynamy zauważać, zaczynamy patrzeć na siebie, tak? Zaczynamy zmieniać rzeczy w sobie, bo jak zmieniamy rzeczy w sobie, to nasze otoczenie się zmienia, tak? Tak jak my wibrujemy, takie rzeczy przyciągamy. Więc tutaj mogła zajść przemiana w nas i w momencie, kiedy my staliśmy się autentyczni wobec siebie, prawdziwi wobec siebie i postanowiliśmy zadbać o siebie, wtedy przychodzi nowa miłość. To może być nowa, inna miłość, tak? Nowa, taka właśnie piękna. Od kogoś, kto jest autentyczny, kto potrafi wyrażać swoje uczucia, jak ten król pucharów tutaj, który wie, to jest miłość dojrzała. To jest ktoś, kto umie okazać uczucia i będziecie dla niego bardzo atrakcyjni. Bardzo.
Ponieważ jesteście autentyczni. To jest atrakcyjne. Jak ktoś jest autentyczny i prawdziwy, to jest bardzo, bardzo ogromny magnes. I słuchajcie, tutaj jest nawołanie właśnie, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy, zobaczyć, co jest nowego, tak? Czyli dla wielu z Was to będzie albo odkrywacie za pomocą tej samej osoby coś nowego w sobie i możliwe, że już nie będziecie chcieli tej osoby, bo zdacie sobie sprawę, że chcecie czegoś lepszego, tak? Że zasługujecie na coś lepszego. Zależy, jak ta osoba oczywiście do Was przyjdzie. Pamiętajcie, że ta osoba może na przykład mieć moment przebudzenia, ale może jeszcze nie być gotowa, tak? Ale też dzięki Wam zrobi krok ku temu, żeby siebie polepszyć tak samo. I dla niektórych z Was tutaj właśnie jest ta przemiana, która w Was zaszła, sprawiła, że chcecie zobaczyć, co świat ma Wam do zaoferowania. Ja jednocześnie, kiedy Wy będziecie sobą, kiedy Wy będziecie autentyczni, kiedy Wy nie będziecie się bali pokazywać, kim jesteście, tylko po to, żeby się dostosować do kogoś, bo ktoś Wam się podoba, tak? Bo będziecie się bali powiedzieć coś, albo być tacy czy tacy, bo stracicie zainteresowanie tej osoby. A chrzanić takie osoby, jeżeli Wy musicie się dostosowywać pod kogoś, ktoś ma Was pokochać takim, jakim jesteście, tak? Ojejku, lecą mi karty, słuchajcie. Coś mają do powiedzenia, więc już je wyciągam. Bo chcą coś powiedzieć zdecydowanie, więc już pytam, co takiego. I moi kochani, więc w momencie, kiedy zdacie sobie sprawę z własnej wartości i z tego, że nie będziecie pozwalać innym siebie krzywdzić, nie będziecie się naginać pod kogoś, poczujecie, że zasługujecie na coś pięknego, bo sami macie do zaoferowania coś pięknego, że tak naprawdę świat jest pełen możliwości, że nie ma jednej miłości, tak? Że Na tym się świat nie kończy, że niekoniecznie to było Wam przeznaczone, tak, żeby zostać. Co ma być wasze i ma zostać, to przyjdzie i zostanie, powróci i zostanie, a jeżeli nie, zobaczcie, to macie, dla niektórych z Was, tak jak mówię, wyruszacie w świat, wybieracie. Macie do wyboru, czy iść w lewo, czy w prawo. Wy będziecie decydować. Oczywiście, a dla niektórych z Was powraca ktoś, kogo pragniecie, kogo chcecie, kto tym razem doceni, właśnie doceni tę piękną królową denarów, tak? Którą wcześniej sami baliście się być. Rozumiecie, jak to działa? Jeżeli wy do końca nie macie tej właśnie, tego poczucia też, tak? Własnej wartości, no to jeżeli nie wibrujecie w taki sposób, no to też nie przyciągacie, tak? Takich pięknych rzeczy. Zobaczcie, spełnienie życzenia, no. Ach, piękna energia. Także tutaj, słuchajcie, mamy cudowną energię, gdzie opłaca się zanurkować w siebie, w prawdziwą ja, w prawdziwego ja, odkrycie się na nowo, bycie ze sobą szczerym, porozmawianie ze sobą szczerze, czego ja chcę, na co zasługuję, co sobie oferuję, tak, na co ja pozwalam, żeby jak mnie ludzie traktowali, czy ja na to pozwalam, czy ja mówię nie. To może być ogromna transformacja, to może być właśnie to takie odkrywanie, to jest ta Alicja w Krainie Czarów, zobaczcie, odkrywanie nowych zakamarków siebie, ale z jednoczesnym byciem autentycznym wobec siebie, tak? Mam ochotę się ubrać kolorowo, ubieram się. Nie muszę chodzić na szaro i buro, tak jak wszyscy. Taki przykład symboliczny. Co jeszcze powinniście wiedzieć na ten temat? Znaczy na temat tej energii, tych energii. No i jest powód do radochy, do szczęścia, spełnienie życzenia. Dla niektórych, tak jak mówię, mamy pojednanie się na nowo, a dla niektórych po prostu radocha, szczęście, bo przychodzi ktoś, Zobaczcie, o kim marzycie. Dwa puchary. Gwiazda i dwa puchary. No i tu mamy, że ktoś może rzeczywiście powrócić. Ale tym razem jako król denarów, tak? Czyli ktoś, kto ma solidną ofertę, bo sobie przemyślał, bo jest teraz autentyczny, bo przeszedł przemianę, tak? Tak jak mówię, ta przemiana albo dotyczy Was, albo tej osoby, albo Was obojga. Często to jest jakby ulica, tak? Dwukierunkowa, moi kochani. Co jeszcze powinniście wiedzieć? A, no ktoś Was obserwuje. Uuu, tu jakieś karty się zamieszały. Ktoś Was tu ma na oku, tak jak mówię, tak jak tu mówiłam wcześniej. Ktoś jest ciekawski bardzo. Zobaczcie, powrót do domu. Tutaj tak, nie. <laughs> Lojalne serca. Och! No i soulmates. Boniu. Bratnie duszy. Ale macie bardzo mocną energię. No macie tutaj, dla niektórych to jest powrót bratnich dusz, dla niektórych to jest poznanie nowej bratniej duszy, po tym jak zrobiliście też pracę nad sobą, tak? Za pomocą jakiejś trudnej relacji. I tak jak mówię, a dla niektórych powraca ta sama osoba, która no, wow, no słuchajcie, no spełnienie życzenia, come on. Dwa puchary, lojalne serce i bratnie dusze, to wszystko razem i powrót do domu, no po prostu to jest, a tu aż krzyczy bratnimi duszami, tu krzyczy mocnym połączeniem. Dla niektórych mogą to być bliźniacze dusze, bliźniacze płomienie, już głupoty gadam. Chodzi o to, że słuchajcie, ja nie płaczę, wiecie, bo tutaj może, nie wiem, czy słyszycie, że pociągam nosem. Ja nie płaczę, tylko coś mi wpadło do oka i po prostu mi łzawi oko i to już mi leci po prostu wszystko wszędzie. Przepraszam bardzo. Kurczę, no i aż, słuchajcie, no to już nie trzeba nic więcej wykładać. Powrót do domu, zobaczcie, odnalezienie się, to jest też powrót wasz własny do waszego domu, do siebie, do własnego serca, do ukochania siebie. Przepiękna energia. Wow, no nie, no i puf.
To jest kwiat, który kwitnie, który jest w rozkwicie, który prosperuje, <laughs> tak, najlepiej prosperuje, kwiat nie prosperuje, który jest w swoim najpiękniejszym momencie rozkwitu, tak? Także zobaczcie, co Was czeka w miłości. Rozwój, rozkwit. Tu też mamy motyle, czyli znów ta metamorfoza, które są też oczywiście symbolem, że idzie do Was coś pięknego, pięknego, delikatnego, a jednocześnie, Boże, te kolory jeszcze bardzo, to jest, słuchajcie, bardzo taka uduchowiona też energia, naprawdę bardzo fiolet, czakra korony, czyli ta najwyższa, połączenia z siłami wyższymi, z energiami wyższymi. Tutaj ktoś odwalił kawał dobrej roboty, mówię o Was. I dla niektórych z Was właśnie ta druga osoba też odwaliła kawał dobrej roboty, jeżeli powraca i tym razem powraca tak, jak należy. Moi kochani, no, na stole leży miłość. <laughs> Na stole leży miłość, rozkwit, piękna. Kurczę, no będziecie się radować, będziecie na fali, będziecie na górze, na samej górze fali, czyli będziecie płynąć z prądem. Wow. Nie mam nic do dodania, no ileż można jeszcze pięknych kart wyciągnąć. Moi kochani, tym cudownym akcentem, że idzie do Was miłość, że chce się spełnić Wasze życzenie. Idzie ktoś, kto chce dzielić z Wami czas, powietrze, przestrzeń, podzielić się uczuciami. Zostawiam Was z tą energią. Dla niektórych w ogóle też tutaj będzie szalenie ważne jakieś uzdrowienie, tak? Też relacji, uzdrowienie. Gwiazda też jest absolutnie symbolem uzdrowienia. I może właśnie powiedzenia sobie rzeczy, które nie były do końca fair i lojalne, tak? Także tutaj mogą Was czekać bardzo takie obnażone rozmowy, piękne, prawdziwe od serca. Takie gołe, wiecie, takie wyłożenie się totalne na talerzu i powiedzenie, jak jest naprawdę. Wiele osób ma z tym problem, więc No, jest to bardzo piękna sprawa. Moi kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Uwielbiam Was i życzę Wam wszystkiego najlepszego. Buziaki, pa.